Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kiedy widzisz narcyza po odrzuceniu? Może narcyz cię odrzucił lub to ty go odrzuciłeś i zastosowałeś metodę braku kontaktu. Następnie był okres, kiedy nie widziałeś narcyza i nie rozmawiałeś z nim. Czego powinieneś oczekiwać, kiedy zobaczysz narcyza po odrzuceniu, po tym jak zastosowałeś brak kontaktu? Kiedy widzisz narcyza już po odrzuceniu, to nie oczekuj, że będzie z tobą współpracował. Nie oczekuj, że będzie cię wspierał. Nie oczekuj, że będzie chciał rozwiązania. Nie oczekuj od narcyza, że będzie uwzględniał twoje potrzeby i twoje uczucia. Jeśli oczekujesz czegoś z tego, to możesz być rozczarowany. Możesz także oczekiwać, że narcyz będzie w stosunku do ciebie wredny, że będzie okrutny, podły. To natomiast może ci przypomnieć o tym, dlaczego go zostawiłeś, o tym, dlaczego już z nim nie jesteś. Lecz pamiętaj, że narcyz może powrócić do manipulacji, do bombardowania miłością, a przez to możesz być zdezorientowany. Dlatego najlepiej nie oczekiwać niczego, ponieważ narcyz może cię zaskoczyć. Może udawać, że jest normalnym, miłym człowiekiem. Ponieważ gdyby taki nie był, to inni ludzie mogliby się zorientować, dlaczego odszedłeś, dlaczego to koniec. Narcyz chce, żeby ludzie myśleli, że coś jest nie tak z tobą, że to ty byłeś problemem. Tak jakbyś odszedł bez żadnego konkretnego powodu, ponieważ dbasz tylko o siebie. Narcyz może tak to przedstawiać innym ludziom. Może też zrobić z ciebie tego najgorszego i odgrywać rolę ofiary.
Narcyz chce być widziany jako perfekcyjny, jako idealny, jako ten, który robił wszystko, by cię wspierać, by ratować relacje. Chce, by ludzie myśleli, że byłeś w stosunku do niego zły, że musiał cię zostawić dla własnego bezpieczeństwa. A jeśli to ty go zostawiłeś, to narcyz nie rozumie dlaczego. Nigdy nie dostaniesz od niego akceptacji. Nigdy nie dostaniesz zakończenia. Wszystko, co może zrobić narcyz, to cię zmanipulować. Więc sam musisz odnaleźć akceptację i wyjaśnienia. Sam musisz dać sobie akceptację i zakończenie. Musisz dać sobie odpowiedzi, ponieważ tego nigdy nie otrzymasz od narcyza. Jego głównym celem jest utrzymywanie iluzji. Narcyza nie obchodzi nic innego. Nie obchodzi go nic poza tym, co zasila iluzję, którą stara się przedstawiać. Więc kiedy widzisz narcyza po odrzuceniu, to nie poszukuj odpowiedzi. Nie trać czasu na zadawanie pytań narcyzowi, ponieważ nigdy nie otrzymasz odpowiedzi, których poszukujesz, a narcyz tylko pozyska zasilanie. Będzie wiedział, że nadal ci zależy. Dlatego tak ważne jest mieć ważniejsze rzeczy w swoim życiu. Tak byś ciągle nie zastanawiał się nad tym, co robi lub co myśli narcyz. Narcyz żywi się twoimi reakcjami emocjonalnymi, więc zrób wszystko, by myślał, że już się nie przejmujesz, że już ci nie zależy. Niech narcyz myśli, że ruszyłeś naprzód ze swoim życiem. Niech tak myśli nawet, jeśli jeszcze nie dotarłeś do tego etapu. Nie możesz okazywać żadnych słabości w otoczeniu narcyza, ponieważ on będzie to jedynie wykorzystywać. Zamiast tego porozmawiaj z ludźmi, którym możesz ufać. Porozmawiaj z ludźmi, którzy to rozumieją. Niezależnie czy to inne ofiary narcyza lub sesja ze mną. Porozmawiaj z kimś, kto może uwierzyć w to, czego doświadczyłeś.
Nie poszukuj natomiast odpowiedzi u narcyza, ponieważ jeśli tak zrobisz, jeśli szukasz u narcyza odpowiedzi, to pokazujesz mu, że nadal ci zależy. Podczas gdy normalna osoba może chcieć pracować nad tym, by coś naprawić, to narcyz pozyska zasilanie i poczuje się potężny, poczuje się ważny. To nie sprawi, że zacznie się tobą przejmować, lecz będzie chciał wydobyć z ciebie jak najwięcej informacji. Narcyz będzie chciał wiedzieć, co teraz robisz, co dzieje się w twoim życiu, jakie masz plany. Dlatego musisz ograniczyć to, co mówisz narcyzowi. Musisz ograniczyć informacje, które zamieszczasz w sieci. Nie ujawniaj zbyt wiele o sobie, ponieważ narcyz użyje tych informacji przeciwko tobie. Nawet jeśli ruszyłeś naprzód ze swoim życiem i już jesteś szczęśliwy, odnosisz sukcesy, to najlepiej będzie, gdy narcyz nigdy się o tym nie dowie. Nie ma sensu mówić narcyzowi o swoich osiągnięciach. Narcyz nie będzie się tobą zachwycał. Nie usłyszysz komplementów, a nawet jeśli, to nie będą one szczere. Narcyz będzie ci wtedy umniejszać, będzie w jakiś sposób krytykować. Mogą być to dwuznaczne komplementy, może być to triangulacja. Znajdzie w twoim sukcesie coś złego. Dzieje się tak, ponieważ twój sukces nie dotyczy narcyza. To nie jest jego sukces i z tym ma problem. Więc gdy widzisz narcyza po odrzuceniu, to nie ma sensu dzielić się czymkolwiek, ponieważ niezależnie czy dzielisz się dobrymi czy złymi informacjami, to narcyz użyje tego, by pozyskać zasilanie. Gdy już po odrzuceniu dochodzi do waszej interakcji, do rozmowy, do kontaktu, to narcyz chce pozyskać zasilanie lub chce wyłudzić od ciebie coś innego. Może to będą pieniądze, może to będzie seks. Pamiętaj o tym, że narcyz zawsze czegoś chce. Jeśli narcyz niczego od ciebie nie chce, to już więcej od niego nie usłyszysz ani słowa. Więc gdy widzisz go po odrzuceniu, to ważne jest, byś o tym pamiętał.
Narcyz pojawia się tylko po to, by ci coś zabrać, by ci coś odebrać, by cię zmanipulować. Wszystko, co mówi i robi narcyz, jest manipulacją. Nic nigdy nie jest szczere. Nic nie pochodzi z jego wnętrza, z jego serca. Dlatego nie daj się oszukać ponownie. Nie daj się ogłupić narcyzowi. Teraz już jesteś mądrzejszy, już posiadasz wiedzę, już jesteś świadomy. Już znalazłeś się we właściwym miejscu i słuchasz tego nagrania. Jeśli zdecydujesz się na kontakt z narcyzem po odrzuceniu, po tym wszystkim, co ci zrobił, to narcyz będzie postrzegał cię za kogoś słabego. Będzie myślał, że jesteś głupi, będzie to widział jako możliwość, jako okazję, by cię zmanipulować. Nie będzie nic poza tym. Narcyz wie, że nie jest dla ciebie dobry. Wie, że wasza relacja nigdy się dla ciebie dobrze nie skończy. Wie, że nie można mu ufać. Więc jeśli nie chcesz, by narcyz miał cię za kogoś głupiego i naiwnego, to twoją jedyną słuszną opcją jest jak najkrótszy kontakt i pójście w swoją stronę. Ponieważ im dłużej pozostajesz w otoczeniu narcyza, tym szybciej twoja wartość maleje w jego oczach. Narcyz zakłada, że jeśli zdecydowałeś się na to, by być w jego otoczeniu, to nie możesz być wartościowy. Gdybyś był od niego lepszy, to byś się z nim nie zadawał. Wtedy byś odszedł. Gdy wybierasz brak kontaktu, zdystansowanie się od narcyza, gdy skupiasz się na rzeczach, które są i powinny być od niego ważniejsze, to wtedy oznacza, że gra jest skończona. Wtedy narcyz jest zmuszony zaakceptować, że może jednak jesteś wartościowy. Lecz w chwili, gdy ponownie nawiążesz kontakt, to narcyz ma cię już za głupca. Dlatego nie ma innej możliwości na relację z narcyzem jak brak kontaktu.
Narcyz już wie, że nie jest dobry. Wie, że nie można mu ufać. Przedstawia jednak iluzję, ponieważ chce zmanipulować cię raz jeszcze. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.